Jestem Gimbon Games, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem nie z Robloxa, ani nie z Minecrafta, ani żadnej gierki. Dzisiaj będziemy sobie oglądali moje stare filmy na YouTubie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale, wpadnijcie na mojego Instagrama, do niego będziecie mieli w link opisie, wpadnijcie na mojego TikToka, do niego będziecie mieli w link opisie, wpadnijcie na kanał mojego kolegi z klasy, do niego będziecie mieli w link opisie. No dobra, to w takim razie wchodzimy sobie na początek na kanał Gimbon Games i wchodzimy sobie oczywiście w takie coś jak wyświetl swój kanał, pyk i mamy 27 subów i tak dalej, tak dalej. Tutaj najnowszy film, na którego was serdecznie zapraszam. O, tutaj takie fajne filmiki i tak dalej, tak dalej. Zacznijmy. Gramy w nowy tryb Prestona Pets Go. To jest dość nowy film, ale zobaczmy go. Kawałeczek. Jak się załaduje.
Pet Go! Jest nowa gra Prestona. Tak, to ten twórca, który stworzył Pet Simulator 99.
44 wyświetlenia. Linki oczywiście.
Nie żartuję. Cześć, jestem Gimbon Games, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale.
No.
Tym razem z Pet Go, z Pet Go. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba na kanale.
To co od razu zauważam, to z tego, że tutaj jest miesiąc, ale i tak teraz chyba tworzę lepsze filmy lub nie wiem. Dajcie znać w komentarzu.
Dzisiaj sobie gramy, jak mówię, Pet Go. Wpadnijcie na mój główny kanał, do niego będziecie mieli w link opisie Gimbon, gdzie was, jak was interesują te oczywiście to się nazywa kreskówki, świat kreskówek, animacji, to możecie zobaczyć tam teorie z kreskówek takich jak Spam, Gumball, wiele, wiele innych tak naprawdę rzeczy.
Tematyka. Tematyka to jest. No, coś takiego.
A tutaj
Tak naprawdę nie wiem, czy jest sens na tym oglądaniu, więc się przełączmy. Przełącz konto. To jest moje główne konto. 1950 subów. Wow. Powyżej 1950 subów. I zobaczmy sobie stare filmy. Tak, stare filmy, zobaczmy.
link w opisie Gimbon.
Halo, halo, ucisz się trochę. I kliknijmy sobie wyświetl swój kanał. Wideo. Jest takie coś jak najstarsza? Jest. Najstarsza. Goni. Po pierwsze nie ma tutaj odstępów. Goni mnie świnka Peppa, czy przeżyję Roblox Piggy, odcinek pierwszy. Skradziona oczywiście miniaturka, kto by się spodziewał. No, początkowe intro.
Cześć, jestem Godon, dzisiaj.
Suba.
To znaczy nie to, że nie miałem wtedy, to jest 2 lata temu. 30 lipca 2022. Ja nie wierzę. Licencja Creative Commons oczywiście. Miesza z dźwiękiem, bo tak naprawdę zacząłem tak naprawdę, jak widzicie, na telefonie nagrywać, więc jeszcze na komputerze nie nagrywałem. W ogóle tutaj tematyka gamingowa, a nie tematyka kreskówkowa, tak jak teraz. Tylko jest tematyka gierkowa. O.
Żeby was nie ominął żaden odcinek.
Ja sobie tutaj pogłoszę siebie.
Dobra.
O. O, oczywiście.
Aha.
W ogóle tutaj widzicie, o, tutaj taki czarny, no bo to jest telefon. Jak widzicie, jest 8:18. Wtedy chyba miałem, tak, miałem jeszcze stary telefon. Teraz mam, wcześniej miałem Motorola G9 na tym przypadku, a teraz mam Motorola G3, G ile? G coś tam. G23 czy coś takiego. Strasznie mało mówiłem wtedy, zauważyłem. Sama muzyka. Tak jakby się tak samo, to znaczy co jakiś czas mówiłem. 222 wyświetlenia. Słabo wykonany film, ale okej. Oczywiście Mobilzen.
Dobra.
Dobra. <laughs> Jeju. Za rok myślę, że taki sam film. I zobaczymy, czy się poprawiło.
Idziemy na 20 na dworze.
Co jest? Tak słabo? W ogóle coś.
Ej, młotek.
W ogóle to chyba rano nagrywałem taka. Tak, to w ogóle ciekawostka, nagrywałem rano. Ciekawe, co nie? Więc siostra wtedy chyba spała jeszcze. Więc cicho. Chciałem być też. Czy coś specjalnego tutaj tak naprawdę jest?
Czy to około 6.
Możemy pominąć 14 minut. Czy przeszedłem? Słaba G. Słaby odcinek, naprawdę. Jeszcze miałem starego skina, jeju.
Tutaj jest
Bo teraz jak widzicie, jak teraz wiecie, widać. Jak teraz wiecie, mam takiego. O. Takiego, jak widzicie, dobra. A tutaj ta miniaturka, którą robiłem na dzisiejszy film, który już jest. Dobra, przejdźmy na kolejny film.
Nie, nie najnowsze. Pierwszy odcinek z Paperio. O, wtedy miszmasz nagrywałem fajnie. Naprawdę fajnie.
Cześć, jestem Boton, witajcie
Ojeju, ale szumy. Naprawdę? To był... Tak, to... Ja już wiem, miałem wtedy stary mikrofon, teraz mam za 300 zł, wcześniej miałem chyba za 100. Więc trochę lepiej. Nie umiałem szumów usunąć i tak dalej, tak dalej, szumy były. I to był pierwszy odcinek z Paperio, pierwszy odcinek z Paperio. A dodatkowo to był pierwszy odcinek na komputerze nagrywany, więc lecimy.
w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem z Peperio. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, lecimy.
Nie było muzyki! Co jest? A, Premiere Pro, ale nie, to nie był... Ile? 31 stopni!
Dobrze.
Oczywiście teraz w tym roku było gorzej, bo było 35.
Mamy już 7%, widzowie,
Czy mi się tak chciało w 30, gdy było 1,30, gdy było 31 stopni na dworzu, to chciało mi się nagrywać?
zbieram te procenty, bo się przyda. Na razie nikogo nie atakujemy, więc gicior.
Ojeju. Ciekawe. Ale szumy!
Na ten moment. A i dlaczego dawno nie nagrywałem filmów na kanale? Po pierwsze, nagrywałem
Jakie? No właśnie, jaki jest powód? Bo... Poczekajcie, ja sobie otworzę jako... Przenieść do nowego okna, to to? Nie, nie do nowego okna. No i wyłączyłem to. Aj. Ajdź. Dobra, widzimy się wtedy, kiedy oczywiście to jeszcze raz kliknę.
chyba w lipcu czy w...
Cicho, cicho, zaraz mi wytłumaczysz. To był... Którego to był? 28 sierpnia, okej. 28 sierpnia. Siema, mój najnowszy film. A ten film? Ten pierwszy.
To jest potrzebne.
Cicho tam. 30 lipca, no trochę nie nagrywałem, no ale wytłumacz się.
Nagrywałem chyba w lipcu czy w sierpniu.
No 30 lipca.
Nie, w sierpniu. Tak, w sierpniu.
<laughs> Zabiję.
Ale te odcinki były beznadziejne. Po drugie,
Beznadziejne. Ciekawe.
nie chciało mi się też, ale
Nie chciał! Zaraz posłuchajcie jeszcze raz.
te odcinki były beznadziejne.
No to zrozumiałem.
Po drugie, nie chciało mi się też.
Chłopie! A to chyba takiego samego dnia jest nagrywane. A nie, to... Dobra, nieważne. Teraz... Dobra, wejdę sobie tu. Pyk. To jest w ogóle nowa muzyka, którą będę korzystał do filmów.
Zobaczcie, pyk 6 dni temu. Mi się też nie chce nagrywać. Myślicie, że mi się chce nagrywać te teorie? Też mi się nie chce, ale co ja robię? Nagrywam. A mi się nie chciało. No kiedyś byłem leniwy, naprawdę. Dobra.
Ale teraz ogólnie moja
Nie, tak... Wiem. Tak naprawdę trzeci... O, spadło to <laughs> 20, dobra. Tak naprawdę trzeci powód był taki, że nie było filmów również dlatego, że wcześniej musiałem za każdy film nagrany i tak dalej pokazywać tacie, więc musiałem pokazać tacie, jakby pasowało mu ten odcinek, jakby mu się spodoba i tak dalej, tak dalej. Mogłem go opublikować dopiero wtedy. Więc dlatego, ale w ogóle kraka miałem.
siostra
Niebezpieczeństwo było. Co?
udowodniła mi, że trzeba coś nagrać.
Siostra?
Tak.
No chyba tak.
Na koniec wakacji. Dobra. A tak nie, widzowie, więc o, zniknął.
Znaczy nie do końca, bo 31, no ale okej.
Fajnie.
Ale chyba co tydzień mogłem wtedy tylko nagrywać.
Znaczy nie fajnie. Chciałem go zrobić sam.
No teoretycznie teraz też nagrywam co tydzień na kanale Gimbon, ale...
Samodzielnie, ale
Crystal Launcher wtedy miałem, nie miałem normalnego Minecrafta jak teraz.
jak już będzie.
Jeju.
Tak, to jest w ogóle pierwszy odcinek z Peperio.
Co mi to interere? Dobra. Kurde, Minecraft mi się włącza. A nie chcę Minecrafta! Nie chcę Minecrafta, dobra. Chodzimy sobie. O, dużo gadamy. Ciekawe, czy serio dużo gadamy? Czy dużo gadam? Lecimy. Kiedy on był nagrywany? Jakiś efekt dźwiękowy, zaraz. O, muzyka już była, wróciła muzyka. Właśnie, prawa autorskie. To znaczy nie do końca prawa autorskie, bo brak wpływu, ale... Dobra, 10 września. Ej! To w roku szkolnym. Ale to był już efekt dźwiękowy, więc już dobrze wyszło.
Cześć, Bodon, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Peperio.
Ej, lepszy głos! Nada. Co to? Ja serio nie umiałem tego wyciąć green screena, ja nie wierzę.
Już w drugim odcinku zostawcie łapkę w górę.
Teraz umiem.
Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, żeby was żaden film nie ominął na moim kanale. No i napiszcie w komentarzu hashtag Bodon i wtedy wam
Ja już wtedy mówiłem hashtag Bodon, a wtedy wam przytnę serduszko. Czy to robili? Hashtag Bodon. W to...
Bardzo fajny montaż, jasne. Teraz mam lepszy.
Na serduszko. Trochę teraz
O, 14 stopni!
się wygadałem.
A no tak, bo wtedy we wrześniu normalna była temperatura. Teraz albo to rano też nagrywałem. Bo teraz ogółem w tym roku było tak, że we wrześniu nawet były upały, więc no...
No właśnie. Jak zauważyliście,
Coś się stało. Proszę pana, coś się stało z jakością.
na moim kanale pojawiły się dwa filmy z Minecrafta, czyli wyczekiwany odcinek z Minecrafta, czyli ze Stoneblocka.
No, dwa filmy. Ja tego nie widziałem.
Drugi odcinek z Rainbow.
Bo chyba usunąłem.
Te odcinki były w tamtym tygodniu.
No.
Dwa odcinki w ciągu
Ło! No bogato!
2 tygodni. Rozumiecie to? W ciągu 2 tygodni. Nagrałem po prostu...
A, dwóch tylko. Super regularność. Teraz co 5 dni się pojawia.
Pojawił się chyba ten odcinek z Stoneblocka.
Co 5 tydzień są filmy.
Jakoś
Miał być wcześniej odcinek. Chyba miał być 24 grudnia albo 25, czyli wczoraj. Natomiast zapomniałem, że jest przerwa świąteczna, czyli jest Boże Narodzenie. Przez co nie ma filmu. Ale dzisiaj się pojawi już film. Na spokojnie.
na pewno nie 1 września, ale na pewno któregoś tam września. 5, 6 czy 7, coś takiego.
Okej.
Musimy zaatakować tego.
Spoko. A kiedyś w ogóle Paper Rio Part 2. Ale po co dodałem te part 2?
I po prostu
Nie wiem, nie pytajcie się.
nagrywałem wtedy dwa odcinki na zapas.
Co? O!
Pierwszy odcinek to był z Stoneblocka.
O! No.
Drugi natomiast film był to dotyczący Rainbow Friends.
Chyba z Patryk S4, jak się nie mylę. Z czego?
I chcę teraz, po pierwsze, nagrywać na zapas
Ciekawe.
i po prostu wrzucać po prostu na przykład w ciągu tygodnia,
To już? To już? Wow.
jakiegoś tam tygodnia, żeby były po prostu dwa odcinki w ciągu tygodnia.
Dobra. Spoko. Ile odcinek? 15.
Nie jeden.
Dobra, przejdźmy dalej. Przejdźmy dalej. Trochę sobie przesuńmy i wejdźmy sobie w... W ogóle kiedyś kradłem miniaturki. Ja nie wierzę, z internetu. Tutaj jest miniaturka Cyfera, ja nie wierzę.
O, nowa przygoda Minecraft Sunblock. Dajmy sobie to. Pu, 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 pu. Muszę zobaczyć coś. Ojeju! Ojeju!
Cześć, jestem Bodom, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Patryk S4.
Dalej te szumy.
Witam, witam.
O, teraz tutaj Patryk S4.
Dzisiaj gramy sobie w Stoneblock. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, lecimy z tym koksem. Napiszcie w komentarzu hashtag stone i wtedy wam przypnę serduszko.
I dobra widzowie, jakby co to przepraszam, ale my już zaczęliśmy przed sekundą, ale no nie udało się, więc nagrywamy po raz kolejny i no,
Dokładnie.
To jest z jakością,
mamy craft.
Musisz mi dać.
tak jakby 1080p.
Musisz to mi dać.
O, dobra, już widzę 1080p. 720.
A no tak. Dobra, mam. Mam wszystko, muszę
Jezus.
Ja już dwa questy wykonałem i
otworzyć sobie to.
Tak jakby próbowałem robić niesamowity montaż.
mi wydropło 12 epickich bekonów i jakiś kompakt gigant Chase Cube.
Nie otwieraj tego.
Tak, bo ja oglądałem kiedyś Grafa i wiedziałem, co to jest.
Dobrze, widzowie, w dzisiejszym odcinku jaki cel będziemy chcieli?
Kiedyś mówiłem Oczywiście na kanale Gimbon Games też tak czasami wychodzi.
Po pierwsze, zrobić drzewo.
0 stopni na...
Zacząć od drzewa.
Kiedy nagrywam, o fajnie.
I przynajmniej zdobyć jakieś fajne itemy, żebyśmy mieli czym kopać i tak dalej.
Ale on miał dobry mikrofon.
Wejdź sobie w Options i Controls.
Ja miałem jakiś taki beznadziejny.
No, controls, no i co?
Uczyłem Patryka jak sobie dać
Quest.
Co?
questy na taba.
Pisz sobie quest.
Nieźle.
Ale ja nie wiem, gdzie to jest, bo mi lekko ekran zasłania.
Q. A, wiem, dobra. Video settings i sobie skalę zmieniasz.
Video settings i... A gdzie to się bierze? Że...
Nie.
Scale. GUI scale.
Halo, a dlaczego nie przyciągasz?
Jak?
O, no właśnie.
GUI scale.
Dzięki.
Dobrze, widzowie, musimy chwilę poczekać, niestety.
Niestety.
No trudno.
Co tak dużo aplikacji mam? Minecrafta, mam WinRara, Robloxa, OBS-a, Opera GX, Spotify'a, Premierę, Crystal Launcher, Roblox Studio. Ile rzeczy miałem włączone?
No Jezu.
Wiem, Pivota nawet miałem. Dobra, trochę pominę ten... O, kanał mojej siostry.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Dobra, nie chce mi się tego <laughs> oglądać. Zobaczmy sobie pierwszy... Czekaj. Dobra. Zobaczmy sobie pierwszy film bez szumów. Chcę zobaczyć. Tylko nie wiem, gdzie to będzie. A dajmy sobie tutaj.
Ile za mlecza zapłacimy na różne przedmioty?
Cześć, ten podam, witam. Co musimy zdobyć? Kolejny odcinek, nagrywamy na zapas. Nie, tą serię wyjątkowo musimy codziennie, żeby była, chociaż żeby
Co? Ej, coś się dzieje, są jak... Co jest? Dlaczego ja miałem do 720p?
mi się udało, to na pewno mi się nie uda zapewne.
Mam Mudbricks. Poczekaj, przecież ja mam te książki. You don't know how to
Ojeju.
To daj mi te książki!
make a mat to trade with villagers, just make it crafting book.
Tutaj powinien być efekt tak. Rage. Taki wiecie, rage.
Ty mamy po prostu chciałem.
A dobra, już wiem, jak zdobyć buta.
A i widzowie, jakbyście mogli, to róbcie dla nas pod serię jakąś między innymi
Infant.
O, nie miałem, o, już nie ma tutaj pivota.
takie mapy. Nie?
Normalnego Minecrafta już miałem.
Nie?
Tak.
Co jest?
Jak umiecie? A gdzie ty się kopiesz?
Tak. Łatwo!
To masz?
Mam kobla.
Skąd?
Z pięknicy.
O. Masz tą książkę.
Okej. You don't take no make move to just make a crafting zero.
<laughs> Chciało mi się.
To ty zbieraj
Coś.
dirta, czyli ziemię, a ja będę zbierał kwiat.
No.
A nie, to mój film, więc ja powinien zbierać dirta, a ty kwiatki.
Wojtek.pl gameplay był.
No ale i tak zbieram.
A to nie ma znaczenia. Tylko ja robię nudniejszą robotę, no ale okej, jak już będzie.
No właśnie. To ja powinienem robić brudną robotę, a nie Wojtek.pl gameplay.
Już widzę, że będzie długi odcinek. To znaczy długa seria.
Zwanym
Wiem, miała być
Jeżeli w ogóle ją
bezbekiem przecież.
fabularna ta seria, ale wiecie co?
dokończysz.
Mój komputer nie wyrabia.
Co? Co chcesz od swojego komputera?
Nie wiem, kartę graficzną muszę kupić lepszą.
Mój laptop też nie wyrabia, bo mam tylko 14 FPS-ów.
14. Dobra, nieważne,
Teraz?
No teraz jeden.
nieważne. 14.
No teraz już mam 1 FPS.
Ale jakim cudem grasz?
Nic.
Normalnie.
W polsku.
Ile masz dirta? Daj mi całego dirta.
Dwa staki.
O, przerób go na kobla.
Dobra.
Ja
No i myślę, że sobie obejrzymy pierwszy film animacyjny. Więc sobie idziemy na dół, na sam dół. Halo, gdzie to jest?
Albo mam pomysł. Wejdźmy sobie w... Tu. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, ru, ru, tu, tu, ru, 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 tu, ru, tu, ru, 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 tu, tu, ru, tu, ru, ru, tu, tu, ru, tu, ru, ru. Tu. Nie wiem, po co to dodawałem, ale nieważne. No i co?
Jak wiecie o tym, mamy już owce, więc w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie zaczniemy robić kolorową wieżę. Mam to beczek, czas na odcinek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Bodowic. Lecimy od razu z tym koksem. Dobra, jak wiecie o tym, Bodowice trochę coraz większe są. Tak, coraz większe są.
Dobra, 76 FPS.
Mamy tutaj już mój dom, portal do Netheru. Mamy trzy domki villagerów, mamy krowy i mamy owce.
Stefana. Tak, dobrze pamiętam, Stefana? Swojego teksupaka miałem nawet.
I mamy dom bezpieczny. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolorową wieżę. No właśnie, pytacie się pewnie gdzie.
Ciekawe. Dobra, zobaczmy, jak to już ja buduję.
Ale tak, to z mojego też. Zrobimy grzyba. Na razie tyle wystarczy.
Wtedy już sam nagrałem? Już. A wyłączyłem swojego tekstupaka, bo mi wkurzał chyba.
Zacznijmy od żółtego myślę i zaczniemy tutaj.
Dobra.
I możemy na razie dodać tą teksturę paka tak trochę.
Ale naprawdę nie słychać, co ja tam gadam.
3.
Nic a nic.
Tak.
Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie, papa, do widzenia. A jak chcesz zobaczyć kolejną część, to daj znać w komentarzu. Elo!